Szanowni przyjaciele, witam Was bardzo serdecznie. Moi drodzy, dzisiaj dam Wam przekaz Sala Rachela, dlaczego tradycyjne techniki eliminacji strachu nie działają. Uważam, że to jest bardzo ważny przekaz dla tych, kto nadal żyje w strachach, wspomnieniach, w lękach i tak dalej. Co się dzieje, gdy próbujemy wyeliminować strach tradycyjnymi technikami? Aby usunąć strach, potrzebna jest jasność i spokój. Dopóki istnieje strach, nie może być jasności. Dzieje się tak, ponieważ strach rodzi myśl, a myśl tworzy jeszcze więcej strachu. Więc co pojawia się wcześniej i od czego zacząć? Odpowiedź na to pytanie brzmi: oba powstały w tym samym czasie, gdy powstało ego. Dlatego musisz zacząć od ego. Ego jest częścią umysłu, interpretującą doświadczenie życiowe zgodnie z modelem oddzielenia kręgów strachu. Oddziały kręgu strachu wyglądają tak. Pamięć tworzy myśl. Myśl tworzy strach. Strach tworzy wiązanie. Wiązanie tworzy ból. Ból tworzy doświadczenie. Doświadczenie tworzy pamięć. Model ten uruchamia ciąg zdarzeń w obrębie ego, które utrwalają oddzielenie. Prześledzimy łańcuch wydarzeń, zaczynając od uczuć. Zerwanie łańcuchów, aby przerwać łańcuch, powinien wyjść z kręgu strachu i spojrzeć na niego z wyższej perspektywy. Najłatwiej i bezpośrednio można to zrobić na etapie myśl tworzy strach. Kiedy patrzysz na coś z pełną świadomością, nie ma myśli. Jest tylko pewna uwaga. W wielu książkach na ten temat Krishnamurti omawia proces uspokojenia umysłu, kładąc duży nacisk na ruch świadomości. Medytacyjny, uważny umysł zatrzymuje myśli.
Kiedy nie ma myśli, nie ma strachu, ponieważ krąg jest rozerwany. Oczywiście, zanim dojdziesz do takiego stanu, będziesz musiał stawić czoło strachowi. Co się stanie, kiedy zwrócisz pełną uwagę na strach? Poniżej znajduje się dowód. Kiedy strach jest rozpatrywany w pełni i skrupulatnie, przekształca się. Uczucie tworzy pamięć. Odczuwamy w każdej chwili naszego życia. Ciało fizyczne i emocjonalne są głównymi mediatorami doświadczenia. Chociaż postrzegamy wydarzenia umysłem, to ciało i emocje sprawiają, że są one dla nas prawdziwe. Nasze ciało i emocje wysyłają sygnał do mózgu, gdzie są zapisywane w pamięci. Możemy wtedy stracić doznanie w dowolnym momencie i ponownie doświadczyć wszystkich emocji i doznań fizycznych. Za każdym razem, gdy takie wydarzenie ma miejsce, ponownie doświadczamy wrażeń i emocji związanych z pierwotnym wydarzeniem. Aspekt jaźni przeżywającej doznania jest często nazywany reagującym umysłem. Reagujący umysł jest częścią podświadomości, która jest wyzwalana przez poczucie życia. Pamięć tworzy myśl. Za każdym razem, gdy pojawia się uczucie wyzwalające pamięć, pojawia się myśl. Myśl jest ruchem umysłu. Myśl może pochodzić z podświadomych, świadomych lub nadświadomych obszarów umysłu. Za każdym razem, gdy pamięć się uruchamia, w podświadomości następuje ruch, który wyzwala myśl. W zależności od poziomu zaprzeczenia lub stłumienia myśli mogą być świadome lub pozostać podświadome. Jeśli myśli są przyjemne, często pozwalamy im wyjść na powierzchnię. Jeśli są nieprzyjemne, możemy im zaprzeczyć lub stłumić. Zaprzeczanie lub tłumienie myśli siłą przywraca jej pamięć i tworzy energetyczne blokady w umyśle. Ponieważ myśl nie została uwolniona, aktywnie tworzy naszą rzeczywistość, ale nie jesteśmy już ich świadomi, ani jesteśmy świadomi tego, jak powstaje nasza rzeczywistość. Co warunkuje Twoje postrzeganie sytuacji?
Ograniczeniem jest środowisko i doświadczenie życiowe, które stworzyłeś na podstawie swoich programów. W okresie wzrostu od noworodka do małego dziecka mamy wiele programów i z wielu powodów. Jeśli ojciec dawał nam klapsy, gdy zachowywaliśmy się wbrew jego zasadom, wywoływało to u nas uczucie dyskomfortu. W ten sposób wyrobiliśmy sobie pewną koncepcję naszego zachowania, czyli stworzyliśmy program. W dzieciństwie ci, którzy byli najbliżej nas, to głównie rodzice i rodzina i stali się głównymi źródłami naszych ograniczeń. Wartości, idee, świadome doświadczenia i ograniczenia, które zdobyli przez całe życie, określili, jakie informacje zostały w nas zawarte, gdy byliśmy dziećmi. I często nie trzeba wracać do przyjaciół z dzieciństwa lub konkretnego nauczyciela w trzeciej klasie szkoły i tak dalej. Jedyne, co jest ważne, to to, że widzisz naturę zakorzenionego ograniczenia, rozumiesz program, który na nim powstał, dynamikę programu i to, co zmusza cię do odczuwania. Pamiętaj, tworzysz doświadczenie życiowe na podstawie programów i przekonań. Zabarwiają postrzeganie wydarzeń w twoim życiu. Zasadniczo twoje programy biorą neutralne wydarzenia i wywołują na nie reakcje emocjonalne. Na przykład kiedyś uczestniczyłem w seminarium, na którym każdy z obecnych został poproszony o podzielenie się najlepszymi i najgorszymi doświadczeniami w jego życiu. Sztuczka polegała na tym, że poproszono nas o opisanie wydarzenia, a inni musieli zgadywać, czy było to najlepsze, czy najgorsze, co nam się przydarzyło. Ludzie wstawali i mówili coś w stylu: moje pierwsze małżeństwo, mój pierwszy rozwód, moje drugie małżeństwo i tak dalej. Dla jednej osoby pierwszy rozwód okazał się najszczęśliwszym czasem, dla drugiej najbardziej nieszczęśliwym. To samo wydarzenie i jaka inna reakcja. Niektórzy ludzie byli zdruzgotani oddzieleniem się od bliskich, inni czuli się wyzwoleni i podekscytowani poczuciem przynależności do siebie. Różnica wynika z programów i ograniczenia. Sal Rachel, Życie na linii frontu. A wy, moi drodzy, wyciągajcie wnioski, na jakim etapie świadomości jesteście. To jest najważniejsze. Świadomość jest jedyną siłą. Z wami była Irina.